Hej, z tej strony Kocifan. Jakby, jak patrzycie na mój progres, to jakby ja sobie chwilę tą grę pograłem, jak nie nagrywałem odcinka, więc no, mam trochę tutaj ulepszone rzeczy. I jak zawsze dam wam link, więc będziecie mogli zagrać. No więc w sumie ta gra polega na tym, że bijesz coraz lepsze osoby linijką i zdobywasz pety. I są sekrety w sumie w tej grze. Typu to jest sekret. Na przykład, że tu jest taki lód, na którym jest napisane, że będzie druga część tego, więc to jest w sumie super sekret jakby. Mi się podoba ten sekret. No więc może przejdźmy do rzeczy, bo ta gra była już tak, no w sumie dawno wydana. Bardzo dawno była ta gra, nawet powiem, wydana. Nie, ja nie oszukuję, gra jest po prostu świetna. No gra jest totalnie fajna. Bije się jakby takie typ ludzie, bijesz ludzi jakby. I w sumie to tyle, ale później są coraz lepsze ludzie, no to. A popularne dziewczyny lecą bardzo szybko, więc co się stanie, jeśli nagle spróbuję ich zabić? To może bardzo długo trwać, no ale chyba ich to nie zabije. No chyba ich nie zabije. No trzeba popularne dziewczyny na razie bić, bo ja muszę zbierać stówę i wylosować nawet, kurde, jakąś najsłabszą jednostkę, ale po prostu żeby coś wylosować, bo jestem słaby w miarę. Więc ja muszę coś wylosować. No i my, no to na to było mało procent, w sumie na to było dużo procent, więc w sumie słabe, słabe dostałem tu. Ale chociaż najważniejsze, że więcej hajsu dostaję za taką popularną dziewczynę. 35. Ale mam więcej ataku trochę. Nie wiem, o co chodzi z tym platakiem i ogólnie z tym, bo To wygląda jak totalnie jeden wielki sekret, ale może to nie jest sekret i tylko mi się tak wydaje. No, to może mi się tylko tak wydawać, ale ogólnie gra mi się bardzo podoba. Nie ma co za bardzo robić w tej grze w sumie. No, ale można coś tam robić. Bić i farmić na 10 tysięcy złotych. No to można robić, ale fajne jest to, że na tych bulich zarabiam 7, a łatwiej ich zabijam. To jest już lepsze rozwiązanie. Nie ma mega. No to będę farmił tutaj tak jedynek i jeszcze jedynek. Zobaczymy, czy coś popularnego mi tak wyleci. Bardzo popularnego. No i Polar Bear. Polar Bear. To tak D, L, T, N, D, L. Nie, ja w sumie co to daje? To daje 44 kasy. To daje tyle, to daje tyle, to daje tyle. Ten rabbit daje 38. To, czyli to opłaca się zdjąć i w sumie to założyć. To też jest. W sumie unpip odinkłopować, bo ja muszę go założyć. Pecić i w sumie go. One to są słabie. Go muszę ekwipować. W sumie tego muszę zdjąć i tego ekwipować. Ale to trzeba myśleć w tej grze w sumie. Nie pomyślałem, ale w tej grze trzeba mocno myśleć. I dopiero teraz mam najmocniejsze pety, jakie mogłem mieć. No to dopiero teraz ich będę jechał. Mocno. No teraz te popularne dziewczyny, no łatwo jest ich teraz zabijać. Może tego nawet dam radę zniszczyć. Dam radę, dam radę. Nie wiem, co się kupuje za te coinsy. Nie wiem, co się za nie kupuje. Ale coś na pewno się za nie kupuje. Ale nie wiem, co się za nie kupuje. I nie będę chciał wiedzieć, co się za nie kupuje. Bo nie no, ja wiecie, ja bym się z wami pożegnał, więc ja byłem Kocifan, pas, bye, będą odcinki.